Warszawianka. Taniec spokojny, niemal dostojny, choć nie pozbawiony w drugiej części rozmachu i dynamiki, w całości pogodny, a nawet wesoły, chętnie tańczony przez starszych. Tańczy się go parami z przesuwaniem się w przód po linii koła w kierunku pod słonko, następnie półobrotami zakończonymi krokiem akcentowanym raz w prawo, raz w lewo. Tańczy się na całych stopach przy prostej postawie i swobodnie zginających się i prostujących kolanach. Półobroty natomiast wykonuje się energicznie, z zacięciem, kroki akcentowane z pochyleniem nogi aktywnej. Niektórzy informatorzy na zakończenie tańca wykonują dwa bardzo szybkie obroty przeplatane akcentami. Kroki dla tancerki.